Yo, yo, yo! Witam Was serdecznie, drodzy widzowie, na ostatni wyjazd zagraniczny turystyki stadionowej w tym roku. Udaliśmy się do zachodnich Niemiec, region Nadrenia, Północna Westfalia. Odwiedziliśmy tam dwa meczyki. Trójka z nas ruszyła z Gdańska, natomiast dwójka gości również była obecna. Oni lecieli z Warszawy. Zobaczyliśmy się na miejscu. Zapraszam Was na ten epizod. Przyleciliśmy do Niemiec na dwa mecze. Bayer Leverkusen kontra FC Köln, natomiast jutro Schalke 04 kontra Norymberga. Zagłębie Ruhry, tutaj nas jeszcze nie było. Natomiast ja bardzo serdecznie po tym szybkim intro, intensywnym intro, zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek Turystyka Stadionowa on Tour. Widzimy się dzisiaj z niesamowitymi ludźmi, których zaraz zobaczycie. Jedziemy! Witam Ciebie serdecznie. Siema. Słuchajcie, jesteśmy
Mordo, dla mnie jesteś legendą.
Too many legends in one moment. Słuchajcie, jesteśmy obecni. Właśnie zebraliśmy się całą kapelą, cała gwardia, oni też z nami, jedziemy ostro. Oczywiście żartuję, ale no co, no słuchajcie, ekipa jest taka, że naprawdę żyć nie umierać. Lecimy sobie coś podziałać teraz w planach stadion Borussii Dortmund. Sytuacja wygląda w ten sposób, że już obecni wszyscy turyści, tak jak wcześniej widzieliście, dwóch leciało z Warszawy, trzech leciało z Gdańska. I mówię, no mamy taki szybki wypad, prawda? Jedna nocka, jutro wracamy, ale do pokazania mamy wam naprawdę same kapitalne rzeczy. Widzimy się już, tak jak wcześniej również wspominałem, pod Signal Iduna Park.
My już podjeżdżamy. Zaraz będziemy pod Signal Iduna Park.
Już jesteśmy, kurwa.
Już jesteśmy, no i no niewątpliwie tutaj polski akcent. No Łukasz Piszczek, Jakub Błaszczykowski, Robert Lewandowski, Złota Era, Euzebiusz Smolarek, więc naprawdę nie lada przeżycie dla nas.
Euzebiusz Smolarek. Signal Iduna Park lub, tak jak wolą Dortmundczycy, Westfalenstadion, tak?
Tak, dostaliśmy się tutaj bardzo szybko, 20 minut z...
Z lotniska w Dortmundzie, jeśli chodzi o transport kolejowy, dokładnie 20 minut, 25 chyba coś takiego i jesteśmy obecni.
Tak, idziemy, zobaczymy, jak się uda wejść, to na pewno wam pokażemy, a jak nie, to coś tam ogramy z zewnątrz, nie?
Pronto. Wpuśćcie kibiców! Ej, kurwa!
Tak się witamy ze stadionem Borussii, no.
Słuchajcie, Westfalenstadion, Signal Iduna Park, tak jak już wcześniej wspomnieliśmy, monument, absolutna świątynia futbolu, coś, co dla koneserów jest absolutnym must have'em na bucket liście, coś nieprawdopodobnego. Ten kadr, który teraz jest nagrywany, jest również nagrywany na rolkę i ci, którzy zgadli, na jaki mecz jedziemy, wy już wiecie, Bayer Leverkusen, FC Köln, biorą udział w konkursie i co mogą wygrać?
No, szaliczek Bayer Leverkusen, więc nie lada gratka na pewno dla kibiców Bundesligi.
Warto brać udział w naszych konkursach. Śledźcie nas, bo będzie ich więcej.
Dokładnie, moi drodzy, z oficjalnego sklepu taki szalik Bayeru możecie wygrać. Za nami choinka na jarmarku świątecznym w Dortmundzie. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj dzisiaj żadnej awantury związanej z różnymi kwestiami. Jeśli chodzi o tą scenerię, od nas to tyle. To nowy voiceovera będzie. Zmierzamy już pod stadion, jedzie po nas taksa. Ogólnie jesteśmy zaskoczeni tym, jak to wszystko tutaj wygląda w zachodnich Niemczech. Powiem wam szczerze, że ogólnie ilość sklepów, taksówek i tego typu atrakcji jest naprawdę znikoma i muszę wam powiedzieć szczerze, że w tym momencie mega docenia się to, że żyjemy w Polsce i mówię serio.
The Taxifahrer.
Okay, we're right now with the Barai taxi driver. I think the best one here in the whole field.
Leverkusen.
And guys, we have reached our destination, the football arena, the game against Bayer Leverkusen and FC Köln.
Oh, music. No, we don't.
What's your opinion, scores? You look a little bit tired.
Mega obstawiliśmy z Maxiem, że obie strzelą powyżej 2,5 gola.
Look at this view. Patrz.
Tak, dokładnie.
Więc teraz liczymy.
Słuchajcie, z przepisów drogowych robimy se jaja!
Mazi, zobacz, co się dzieje. Ciągle powtarzamy, że każdy pies to faja.
Zobacz, Jasiu, jak ty się czujesz?
Ja jestem zawsze, mordo, kurwa. Zapłacę za nas i widzimy się pod stadionem.
Słuchajcie, wklejamy się na maksa, bo jesteśmy obecni jak zawsze on tour Eldo.
How much I
Bayarena, aptekarze podejmują kozły, mecz nieprawdopodobny dla nas.
Zobaczcie, jakie to robi wrażenie!
A! Słuchajcie, w tym roku zaczęliśmy nasze podróże dookoła Europy właśnie w Niemczech. Kończymy też w tym kraju. Jak się czujesz?
No mega, no zaczęliśmy rok w Magdeburgu, dzisiaj Bayer Leverkusen. Uch, no emocje, emocje!
Słuchajcie, musicie nam wybaczyć, że walamy się w słowa, natomiast no powiem szczerze tak, no.
Ale już jest atmo!
O, Tor! My wbijamy, widzimy się już na stadionie Bayerena. Słuchajcie, jesteśmy tak zajarani, że to jest po prostu nieprawdopodobnie niepojęte. Widzimy się już na placu. Słuchajcie, jesteśmy na meczu. Jasiu, jak się podoba?
Brak słów, brak słów.
Słuchajcie, koleżka mówi, że to jest niepojęte. Obczajcie, co się dzieje przed nami. Jest 60. minuta, dalej 0-0, ale naprawdę emocje są po prostu kosior. Na mecz na Bayerenie weszliśmy z drobniutkim opóźnieniem związanym z pewnymi perturbacjami. Ten mecz był mimo wszystko naprawdę solidny. W 10. minucie meczu ultrasi Bayeru Leverkusen opuścili mecz, solidaryzując się z ultrasami FC Köln, którzy przez Zarząd klubu Bayeru Leverkusen nie zostali wpuszczeni na stadion, a ten mecz miał naprawdę wysoką rangę. Ozdobą spotkania był gol Martina Terriera, który został strzelony Scorpion Kickiem.
On tour!
2-0 było, słuchajcie. Tak się mecz skończył. No, a dzisiaj Schalke 0-4 kontra Norymberga. Także zmierzamy. Olkowi się rozwalił telefon, Olek to Janek, coś Jano to Olek. Także no, na patencie, słuchajcie. Ojej.
Zakazane ryje. Słuchajcie, plany były takie, że będą dwa vlogi, będzie jeden. Ale słuchajcie, no co wam powiem, no robimy to dla was, tak? Miejscówka do spania była naprawdę giga fajna. Fajans tutaj wywalony przed takim budynkiem a la TBS. No i co, kierunek Gelsenkirchen, no tylko tyle wam powiem. Użyliśmy teleportu i znajdujemy się już w Gelsenkirchen, gdzie dzisiaj Schalke 04 w zgodowym meczu podejmuje FC Nürnberg. Tak jak mówię, ten vlog ogólnie jest dość na wariackich papierach. Kacperku, co od ciebie?
Jestem troszkę niewyspany, ale łóżko było wygodne. Lokum mieliśmy w dziwnej lokalizacji pod Leverkusen.
Lokum ogólnie było tak położone, że logistycznie był to kryminał.
Powiem tak, no organizacja tego wyjazdu, no nie jest w top 10 naszych organizacji, tak powiem, no.
Mogło być lepiej. Nie jest też w top 15, myślę, ale najważniejsze, że no właśnie.
Ale słuchajcie, no. Meczyki, meczyki, to jest to.
Ciekawe, co spuszczą z tymi tobołami i z klapkami z tyłu.
Gadamy się kiełbaską, tutaj biała kiełbaska w Niemczech. Ja powiem tak, bardzo smaczna, choć ja wolę po polsku, z ćwikłą, z chrzanem. Tutaj musztardka ketchup, ale naprawdę jakościowo super kiełbaska.
Zachwycamy się również niemieckimi piosenkami w tle. Mega nam siadają. Nagranie na czekanie sobie ustawiam po wyjeździe. Piłem taka koszuleczka Schalke. Uważam, że jest piękna. Ta nowa zielona, której foto wstawiam teraz, jest jeszcze piękniejsza, ale niestety nie dało się jej kupić. Jak się nie ma, to się lubi, to się lubi, to się ma. Siedzi mega, wygląda, jakbym 250 kilo ważył, ale naprawdę topóweczka.
Dzisiaj na bramce Loris Karius, no pamiętamy mecz z Realem Madryt.
Mój ulubiony golkiper.
Dwie świetne interwencje.
Słuchajcie, to był naprawdę piękny mecz. Metki sobie nie oderwałem, zaraz mi oderwiesz, Kasper, jeśli mogę cię prosić.
<laughs> Pewnie.
Słuchajcie, no ogólnie ten vlog jest szalony, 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 na wariackich papierach tworzony, tak jak już mówiłem, ale no słuchajcie, piłka nożna, spać nie można.
Szaleni tak jak my.
Autobusy! Weszliśmy, Schalke się ułożyło, są ubrani na biało i niebiesko i ułożyło się w takie 0-4. Wrzucam fotę, jak to wyglądało. Grubo na Veltins, grubo ludzie, grubo, ostro! Ostro! A teraz Norymberga! Patrzcie, co się dzieje! Wow! Bo to jest zgoda, tak jak mówiłem, teraz FCN, ale tutaj synchro, wow!
W tym momencie odcinka poznaliśmy Kevina i przeprowadziliśmy z nim wywiad. Niestety mikrofon nie zgrał się z ruchem naszych ust. Była to pierwsza taka sytuacja i w sumie to nie wiedzieliśmy, o co chodzi, ale pokrótce opowiem wam o tym. Chodzi tutaj o to, że podczas tego meczu, który jest kluczowy dla wszystkich kibiców Schalke oraz Norymbergi, każdy kibic może przemieszczać się swobodnie po stadionie i kibice Norymbergi mogą wchodzić na Nordkurwę, czyli trybunę dopingującą ultrasów Schalke. Jak sami widzieliście po kartoniadach, które były wykonane na tej właśnie trybunie, ta przyjaźń jest naprawdę mocno zaciśnięta. Wszyscy fani na stadionie tak naprawdę miksowali się i nikt nie miał przywiązania do własnych krzesełek, a to, co dzieje się między tymi klubami, od zawsze było dla nich kluczowe od momentu powstania tej zgody.
Ciężko będąc w Gelsenkirchen też nie wspomnieć o Tomku Hajto, o naszej polskiej legendzie, która no zrobiła karierę.
Tak. Tutaj nam ziomek właśnie mówi, że znany z palenia papierosków, ale u nas znany z nie powiem czego, wszyscy wiemy, o co chodzi.
Ja to wiedziałem akurat, bo on szmuglował szlugi przez granicę.
No coś, Tomasz Hajto na pewno jedna z ciekawszych person w piłce nożnej u nas.
Tak. Powiem w ten sposób, no będąc piłkarzem szmuglował fajeczki z Polski do Niemiec, czy tam na odwrót, ale chyba z Polski do, tak, z Polski do Niemiec na pewno. Natomiast no, ja ogólnie uważam, że Tomek Hajto to persona nieprawdopodobnie barwna. W sumie teraz za promowanie jego wizerunku trzeba chyba zapłacić, to
Tak, może tanio w ogóle to może jakoś kupić.
nie będziemy wrzucać jego foty, bo jeszcze nas skasuje. 1-0! Schalke! Jedziemy! Schalke wygrało. No i tyle, no co wam mogę powiedzieć. Mega było, Veltins Arena to jest coś.
No i co, Schalke 1-0. Ja wcześniej przed meczem mówiłem o Kariusie, to się śmialiśmy, a okazał się dla mnie i dla Olka, kupony nie weszły, ale gracz meczu Loris Karius naprawdę wyjął taką jedną sam na sam.
Kupony nie weszły ogólnie. Man of the match, man of the match. MVP. MOTM.
I no niesamowity experience ten stadion, mieliśmy super miejsca.
No i ogólnie jeśli chodzi o tego vloga z Niemiec, no to wszystko. Pozdrawiamy, zapraszamy na kolejne materiały, subskrybujemy, lajkujemy, jeśli się podoba. No i wszystko chyba na ten temat, nie?
No i jeszcze hypujemy wideo.
Tak jest!
Siema!